Cześć, zaraz Muszkin. To jest kolejny oczywiście odcinek rol, rolnika z, ze Starej Huty. To jest moje gospodarstwo. Niestety ostatnio bramy nie zamknąłem, ale dzisiaj muszę pójść do pośredniaka i zobaczyć, czy mają robotę. Zobaczymy, co my tu mamy. Hmm. Pole sto. Hmm. Oferuję robotę. Gdzie jest to pole? Yy, w sumie niedaleko. A, w sumie. Dobra. Podjąłem się roboty. Yy. Al, albo nie. Bo nie mam roboty w sumie. Hmm. Dobra. Słyszałem, że jest dla mnie robota, więc idę się spotkać z pracodawcą. Oczywiście tam pojadę. Oczywiście kto ostatnio oglądał ostatni odcinek, to wie, że kupiłem sobie takie cacko, czyli Żuk A zero jedenaście. Powoli, powoli, powoli. Zamknę bramę, żeby nikt mi nie wlazł. No i idziemy się spotkać z pracodawcą, no cóż. Co to, bramę nie zamknąłem? No cóż, trudno. Widzę, że są jakieś sprzęty tutaj. Nikt nie jest... Dobra. Tutaj go postawię. Gdzie jest to pole, gdzie ja mam się pojawi-, pojawić? dziewięćdziesiąt pięć. Hmm.
I uwaga, wszyscy razem!
sześć. Dobra, jedziemy tam.
Oczywiście dostamy jakiś, jakąś maszynę. Jest oczywiście New Holland, stary. No ale cóż. Lepsze to niż nic. Tylko jak ja się tam dostanę. Str- strasznie radzi po oczach, ale trudno. Ma to może... Hmm. Nawet nie wiem, którędy jechać. Nieważne. Wydaje mi się, że jadę w dobrą stronę. Teraz wydaje mi się... Dzida, dzida, aj. Świetnie. Jaki patent? Nawet nie chciał się yy, oświadczenia o winie. Trudno. Jedziemy szybko na pole do roboty. Teraz to, teraz będę wiedział, żeby ostrożnie jeździć. Już myślałem, że skręci w moją stronę. Trudno, strąbił mnie. No i co? Jadę w dobrą stronę? Chyba tak. Ile można na tym zostać? No cóż. Mało. Ale pieniędzy nie mam. Więc nie mam w sumie wyjścia. Ale lepsze to niż nic. Może uda mi się wypożyczyć sprzęt leśniczy. Bo by się przydał, nie ukrywam. Ciekawe, czy mi za to coś potrącą. Mam nadzieję, że nie. Ale cóż. To na pewno tutaj?
Rozkłada się? Mhm. Niby rozłożony. Dobra, skosimy to powoli. To jest małe poletko. Później to sprzedamy. A później zobaczymy, co dalej. Powinien mieć y, z tysiąc po wykonaniu tej roboty. Zakładając, że będę mógł pewnie coś zostawić dla siebie. Jak zwykle. Ale nie ma co dzielić skóry na niedźwiedziu. Słaby ten kombajn, ale cóż. Na nic mi lepszego mi nie stać. Dobra, kosimy powoli. Zobacz, ile, ile za to dostaniemy. A właśnie, miniatura. Najważniejsza. Mm. Tak się chyba klikało. Oczywiście będzie to nieaktualna miniaturka, jeśli znajdę jeszcze lepszą. Bo może tak być. Na razie sobie powoli kosimy. Może uda mi się kupić jakiś, jakąś maszynę nawet. Bo z maszynami to też u nas nie za bogato. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście my tutaj kosimy kukurydzę. Oczywiście po wykonaniu robocie będzie nam potrzebny traktor. Ale to jeszcze. Co jest? A, zrobimy tak, bo widzę, że się tak nie wyrobimy. Małe to poletko, ale pieniędzy z niego nie ma. Nie ukrywam. Ale przynajmniej jakiś yy, ciekawy odcinek. Pewnie do rekina yy, nie będę miał nic. Yy, takiej przystawki. A zresztą Tyle napatrzyłem się na te stare maszyny, że jestem zachłyśnięty, że tak powiem, zachodem. Dobra. Jeszcze ze dwie rajki już będziemy mogli przyjechać traktorem tutaj. Ale to zobaczymy. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Ale wydaje mi się, że powinno być ok. W ostateczności. Zobaczymy, zobaczymy, bo sam jestem tego ciekawy. Bardzo ciekawa rzecz. Bo jak nie wejdzie między kolce, to mi nie zetnie. Fajnie przemyślane. A nie promują jakieś pure farmingi albo jakieś mobilne gierki z levelami. Jak tutaj taką perełkę mam. Chociaż myślę, że dziewiątka też miała w sumie rzeczy, które nie ma, miały nowsze farmingi. To samo jeśli chodzi o Farminga dwadzieścia dwa. Też niby niby taka nowa gierka, jak można w dziewiętnastkę grać? No dobrze, ale przy dziewiętnastce się przynajmniej Giants postarał. Można już w sumie rurę wyciągnąć. Dobra. Prawda, to nie jest to samo co y, Bizon czy coś. Ale też jest doskonały. Ostatnio chyba rajka albo dwie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale wydaje mi się, że teraz będę musiał yy, ogarnąć chyba traktor, bo co? No. A z traktorów mam takiego Amtraka. No. Proszę, jaki fajny ciągniczek. W sumie chciałbym takiego.
Lusterka byle jakie są, ale są. Chociaż to akurat nie jest. O, a proszę jak zasuwa. Czego nie można powiedzieć o moim Fergusonie. Wow. To jest moje po, yy, moja foremka. Dzida, dzida, bo coś najedzie. Będzie problem. Mm. Jedziemy przed siebie. Oczywiście nic nie nadjeżdża, więc szybko do... E! Widzieliście to? Wziął, wymusił i spierniczył. Ja nie mogę. Jak ludzie jeżdżą w tym kraju. Dobra. Dam zdążę? Dzida, dzida. Dobra. Zbliżam się do naszego pola. Już y, powoli widzę nasz kombajn. Stój, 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 stój. Ściągnę powłokę. Właśnie, a taka przyczepka to ma jakiś panel I C? Oczywiście, że nie ma. I ten kombajn też nie. Beznadziejnie. Od tego to ja nawet niczego nie wymagam. Nawet na myszkę się nic nie otwiera. Właśnie, no na myszkę coś się otwiera? Nie. Yy. Dobra. Jedziemy. Yy, gdzie to mogę sprzedać? Yy, na, zawieź na stację skup u sąsiada. Gdzie jest skup u sąsiada? A, koło mojego domu. W sumie to ja mogę tam y, pojechać do sklepu i y, podłączyć y, pod y, przyczepkę, pod przyczepę swojego żuka.
Zobaczymy, ile za to dostaniemy. Ale podejrzewam, że zarobimy na tym. A, u sąsiada, to dlatego tak mało. Ale w sumie fajna mapka. Wjechałem do Starej Huty i będę y, jechał w kierunku Choroszczy. Nie. Nie do Choroszczy. Będę jechał do sklepu.
Na słońcu je obracać na te słowa.
Dobra, zbliżam się do sklepu. Czyli tutaj powinien być przejazd. Da radę się tutaj dostać? Jeśli już to nie tędy. A i nie pomyślałem. Ale dobrze wiedzieć. W sumie nie, mo nie moje to można jeździć.
Przyjechał, o jak się cieszę, widzę za pazuchą też, dobre jego coś niesie. To nie żadna wódka, to pewnie kasza, kasza z grilla też jest doskonała, więc stoimy
Dobra.
na szefa, na ploterów, na samochody stare, lecz właśnie nam golonki doszły, a my na życie jesteśmy bardzo głodni. Palimy grilla, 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 dziś palimy
Pojedę swoim żukiem, bo żuk jest szybszy. Zdecydowanie. No zresztą sąsiad mnie zna. A w sumie pojadę żukiem, niech mu oko z zazdrości i zbiera je.
Do pracy po weekendzie zaniosłem zwolnienie, więc będziemy jeszcze dłużej przy grillu dzisiaj siedzieć, choć już teraz się na
Stój, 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 ostrożnie z tym.
Sąsiadkę swą podrywam, moja na mnie się za to wzięła, obraziła, więc smutnego udaje.
Zgadnijcie, co się okazało. Że ja nie mog-, że ja tutaj nie mam sąsiada. Tylko sąsiada mam troszkę dalej. Już wam mówię gdzie. Bo sąsiada dzisiaj y, poznamy. Tylko gdzie on mieszka? Pytanie. Mm. Dobra. Przejadę się łączką i zobaczymy, gdzie on w ogóle mieszka. Bo ja go jeszcze nie widziałem. Tu jest niby. A, tego sąsiada chyba. Bo wam powiedzcie, że tego.
I teraz mogę sobie... Mam osiemset y, dolarów. Nie wiem, znaczy euro. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. Mm. No to niezły sąsiad. Dobra, jadę do siebie. Dobrze, że nikt tutaj nie jeździ. To mam drogę dla siebie w sumie. Finalnie jestem w stanie stwierdzić, że się w sumie nic takiego nie działo. Y, P. Albo nie. Mam jakąś robotę? Zbiór plonów? Nie, nawożenie nie. E. A duże jest to po... E, nie, nie będzie nawożenia, bo nie mam nawet pieniędzy na nawóz. Ale wjadę sobie tym razem prawidłowo do garażu. I cośmy, o cośmy zahaczyli. Mm. Dobra, spokojnie, ostrożnie. Stój. Dobra, jesteśmy w domu. Zobaczę, jak tam pole moje. Hmm. Co się stało z tym płotem? Da się go, jakby go tutaj naprawić. Widzę dwie usterki na dobrą sprawę, które bardzo łatwo można naprawić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, kto to robił, ale płot wygląda tragicznie w sumie. Gdybym zwracał uwagę na takie rzeczy, to byłoby czepialstwo. No ale cóż. Oczywiście, jak oglądaliście ostatni odcinek, to wiecie, że ja mam y, tutaj taki stary kombajn. I, i okazało się, że to jest K Z S cztery? Słyszałem, że to jest jakiś y, rekin. Podobno.
Nie jestem pewien, ale chyba tego są jedna albo dwie sztuki na świecie. Co prawda będziemy nim jeszcze kosić. I wydaje mi się, że to jest idealny kombajn na, na to poletko. Ale nie będziemy go dzisiaj używać. Ale będziemy go używać na pewno. Na razie zamykam bramę. Tu jest nasz nawóz. Oczywiście nie będziemy dzisiaj nic orać, bo nie mamy pieniędzy. Ale zaraz. Nie mamy pieniędzy? A to poletko to jest czyje? Yy, naprawdę nie można nic yy, tutaj. Nie no. Nie można nic yy, tutaj. Myślałem, że sobie pod kanale nie ma. Nie ma kradnięcia sąsiada. Szkoda. W sumie by mu się należało. Coś takiego. Dobra. W następnym odcinku nie wiem, co moglibyśmy porobić. Ale wydaje mi się, że moglibyśmy troszkę poorać. Bo co będziemy robić? Nic. Tak naprawdę nie mamy pieniędzy na nic. Jeszcze jest y, dziewiętnasta wynaszła. No to się prześpijmy w sumie. Zobaczymy, co przyniesie następny dzień. Ale wydaje mi się, że to będzie zła informacja. Yy, idziemy spać. Zdecydowanie. Tak. Dzisiaj oczywiście niestety pada deszcz. To za dużo dzisiaj nie zrobimy, ale się z wami żegnam. No i cześć.